Eluwina Maciowina, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim dodatkowym kanale Macioch Plus Mordy. Słuchajcie, dzisiaj będziemy sobie kontynuować tematykę Cleverbota, ponieważ naprawdę fajne rzeczy można z nim wykombinować. No naprawdę, słuchajcie, e, wczoraj się nie, nie zawiodłem, także jeżeli, słuchajcie, chcecie zobaczyć wczorajszy odcinek, gdzie naprawdę Cleverbot gadał, no bardzo, bardzo dziwne i bardzo niepokojące rzeczy, to koniecznie zobaczcie ten odcinek, który był wczoraj, ale dzisiaj mam dla was przygotowane coś niestandardowego, coś naprawdę bardzo fajnego, bo dzisiaj, słuchajcie, robimy sobie rozmowę Cleverbota z Cleverbotem, dokładnie tak, mam, słuchajcie, przygotowane e, jakby dwa Cleverboty, tak jakby w dwóch stronach przeglądarki i będziemy kopiować e, wiadomości jednego do drugiego i później tego drugiego do tego pierwszego, więc mordy, może być naprawdę interesująco, pamiętajcie, żeby oglądać do końca, żeby się przekonać, co wyjdzie tak naprawdę z głupich odpowiedzi na głupie odpowiedzi, to, to, to wszystko, słuchajcie, może być naprawdę interesująco, oglądajcie do końca, subskrybujcie ten kanał, bo codziennie są filmy i wszystko jest tutaj z waszych komentarzy, wszystko jest z waszych propozycji, więc zostawcie, słuchajcie, komentarz, a ja go na pewno przeczytam i coś będę, słuchajcie, w stanie na pewno z tym zrobić, coś, słuchajcie, nagrać, także ja, słuchajcie, przełączam się, jak widzicie, mam przygotowane, słuchajcie, dwa Cleverboty, wybaczcie, jeżeli nie jest idealnie symetrycznie i nawet jest, słuchajcie, ta, ta kreska tutaj, ale po prostu dlatego, że mam dwa okna w przeglądarce i będę między nimi musiał się e, przełączać, e, więc zanim zaczniemy, mordy, to pamiętajcie również o tym, że jest nowy wzór na moim sklepie, który macie w opisie. Pierwszy link jest, słuchajcie, oczywiście wzorek e, Milionowice, jest Macioch, jest Elviso, jest łuk, mieczyk, płynie nawet, słuchajcie sobie, rzeczka, to pewnie ta, która jest w Milionowicach, jak, jak każdy wie, także no słuchajcie, obczajcie sobie pierwszy link w opisie, bo wzór jest po prostu mm, miodzio, na pewno się ze mną zgodzicie, ale teraz myślę, że możemy przechodzić do roboty, jak już subik zostawiony, więc słuchajcie, zaczynamy, oczywiście my musimy zacząć standardowo, więc zrobię sobie, yy, napiszę sobie cześć. O, i zobaczymy, co robisz? I teraz, słuchajcie, bierzemy tę odpowiedź, kopiujemy ją, przełączamy się tutaj i piszemy. I, i na tym to, słuchajcie, musi wszystko polegać. Rozmawiam z tobą. Ach, okej, słuchajcie, to wiecie co? To bardzo kreatywna odpowiedź, bardzo fajna. I teraz oczywiście kopiujemy tutaj i widzicie, co robisz? Rozmawiam z tobą. A oprócz tego, o widzicie, słuchajcie, ej, to naprawdę jest dobre, słuchajcie, bo to ma sens. Co robisz? Rozmawiam z tobą. A ja się teraz pytam, a oprócz tego, tylko proszę, słuchajcie, dajcie coś śmiesznego. Słucham muzyki. Ej, to ciekawe. Nawet jestem, nawet jestem, słuchajcie, zaciekawiony jakiej muzyki, ale dobrze, oddajmy to Cleverbotom. Ja się tutaj nie wci... Jakiej? No właśnie, jakiej? Słuchajcie, ja chciałem o to zapytać. Dobra, kontrol C, kontrol V, także słuchajcie, nie jest to skomplikowana operacja, ale liczy naprawdę na jakieś, na jakieś perełki, a póki co mamy pop. Spoko, spoko, mamy pop, dobrze, no to dawać, słuchajcie, niech, niech się pobiją. Niech sobie wyznają miłość, te Cleverboty kochają wyznawać miłość. Super. Aaa, Super, ej, ja nie wiem, słuchajcie, czy, czy ta rozmowa się zaraz nie skończy. No nie? A ty co robisz? No, okej, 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 dobra, Pykson. Póki co, słuchajcie, wygląda to bardzo normalnie. No, no po prostu piszę z tobą. Ej, to już było, to już było, ale dobrze, słuchajcie, w sensie to Cleverbot odpowiedział, no nie? Ale teraz, słuchajcie, znowu jest, dobra, lecimy, lecimy dalej. Ja tutaj proszę o jakieś mięso. Co jeszcze? Ej, słuchajcie, te Cleverboty, patrzcie, teraz wychodzi ich sztywność tak naprawdę, bo jak przeprowadzę rozmowy Cleverbota z Clever... <laughs> Oddycham! Ej, to jest dobre, akurat, wiecie co, wydaje mi się, że to jest, to jest kłamstwo. Cleverbot raczej nie od... Czym? Ej, czym tu jest napisane? Dobra, dobra, okej, może się zaczynać coś ciekawego, słuchajcie. Dawaj, odpowiedz coś śmiesznego. Nosem! <laughs> LOL, ej, to jest dobry fest! To jest dobry fest. Nosem. Zaczyna się, słuchajcie, zaczyna się. Co? Jestem robotem! Ale to, poczekaj, dobra, okej. Jesteś robotem, aha, jesteś robotem, dobra. Dobra, ciśniemy, słuchajcie, to jest to. To jest to, na co czekałem. Co tu się stało? Ja poczekajcie, co, co, co tu się stało? Nieprawda, jestem dziewczyną. Oj, dobra, słuchajcie, coś się popsuło, ale działamy, działamy. Nieprawda, jestem dziewczyną. Yy, dobrze, dobrze, słuchajcie, to już robi sens, to już robi sens. Mamy tutaj, słuchajcie, już ym, dziewczyna, zaraz będzie chłopak, zaraz będzie miłość, to jest, słuchajcie, pewne. Tak? To powiedz, co, y, to, to powiedz mi, co robią dziewczyny. No okej, okej, słuchajcie, żeby tutaj nie było jakichś dziwnych odpowiedzi, w sensie... BUM! Wiedziałem, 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 słuchajcie, tak musiało się to skończyć. Wyznawanie miłości, słuchajcie, przez te cleverboty, to jest dokładnie to, co tygryski lubią najbardziej. Do tego, słuchajcie, musiało do, yy, dojść, no ale nie sądziłem, że tak szybko. Odpowiedz na pytanie, no właśnie, no właśnie. Ja, ja bym tak naprawdę bardzo chętnie poznał odpowiedź na pytanie. Powiedz mi, co robią dziewczyny. No właśnie, co robią? Nie wiem, oddychają. Nosem. <laughs> Dobra, odpowiedz na pytanie. E, czemu jesteś taka roszczeniowa? Ej, dobre! Pierwsza kłótnia, słuchajcie, pierwsza kłótnia w związku naszym cleverbotowym. To jest całkiem, słuchajcie, niezła opcja. Zobaczymy, czy coś się... Iść jutro do szkoły? Ale to, to nie jest odpowiedź na pytanie. Czemu jesteś taka roszczeniowa? Iść jutro do szkoły mordy. Dobra, to jest dziwne, ale oczywiście ciśniemy dalej, ciśniemy dalej. Także kontrol C, kontrol V. Nie wiem. Ja jestem w szkole teraz, słuchajcie. Okej, okej, no to całkiem spoko, to bardzo dobrze. Zobaczymy, co teraz. Aha. Aha, nie, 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 to, to super odpowiedź. To na pewno Cleverbot będzie miał co odpowiedzieć na to. No nie podoba mi się to. A ty jesteś chłopakiem. O, wracamy, wracamy do, do naszego ulubionego tematu. Wracamy do ulubionego tematu. Taka, taka niewinna zmiana, słuchajcie, tematu. Nie, ja dziewczyna.
<laughs> Nie, ja dziewczyna, a ja Macioch. Ty znasz Macioch? <laughs> Dobra, nie będę z tobą, aha. Przed chwilą, przed chwilą ten chyba Cleverbot po lewej mówił, że kocha tego po prawej. A teraz nagle okazuje się, że nie. A masz chłopaka jeszcze jak napisane przez samo H. Bardzo, bardzo dobrze, bardzo dobrze. No ale oczywiście ko- kopiujemy tutaj. Na razie nie. Mordy, mordy, wiecie na co, na co ja tutaj liczę? Już się pojawił temat chłopaka, tego, tego. A czy chcesz ze mną chodzić? A wyślę, że zdjęcia z tobą. Ej, mordy, to jest niebezpieczne, to się robi naprawdę groźne, słuchajcie, oni są, chcą sobie fotki wysłać, jak... A ty jesteś botem. Co? Jak on się dowiedział o tym? Ej, jak on się dowiedział o tym, że to jest bot? Poczekajcie, może to jest taki zwykły tekst. A co jeżeli... Okej, napisał, że nie. Okej, czyli ten po prawej, ten bot po prawej nie wie, że jest botem, a ten po lewej wie, że tamten... To dobrze się składa, bo ja też nie. Dobrze, dobrze, nie skapnęły się boty, że są botami. Oczywiście, słuchajcie, oczywiście, że, że są, ale myślę, że nie są, kumacie to. Boty gadają o tym, czy są botami, mordy. To jest dziwne. Okej, chodź tu. Tak się nie pisze chodź tu, tylko powinno być chodź, a nie chodź. Ale dobrze, może ten bot to zrozumie. Mmm, widzicie, słuchajcie, tutaj zaproszenie już jakieś takie delikatne, chodź tu, ale tutaj odpowiedź też niejednoznaczna. Mmm, a co mnie... A co w mnie będziemy robić? W mnie? W sensie, że u mnie, tak? Mam nadzieję, że chodzi u mnie. E, ale o co ci chodzi? <laughs> No przecież się zapytał grzecznie ten bot, co będziemy robić? Nie wiem, jeść pizzę, nie oglądać coś, jakiś serial, a ten się pruje od razu. Co? To poczekaj, poczekajcie. Skąd ten bot po prawej myśl... What? Ej, mordy, to jest dokładnie to, czego oczekiwałem. Skąd on, czemu on uważa, że ten jest w ciąży? Tak, z tobą, kociaku. To jest dobry fest. To jest epickie. Tak, z tobą, kociaku. Wiem, który to miesiąc? Nie, nie wiem, ja nie wiem, może ty wiesz, gościu. Ej, słuchajcie, oni gadają o ciąży, boty są w ciąży. Wiem, który to miesiąc. Szósty. O, kurczę, to słuchajcie, bliżej niż dalej końca. No, także nieźle. Okej, chłopczyk czy dziewczynka? Ej, naprawdę gadają o ciąży te boty. To jest dobre fest. A czy oni się nie poznali dzisiaj przypadkiem? Tak mi się wydaje. Jeszcze nie wiem. <laughs> Nie wiem, jak fajnie napisane. To mi się podoba, słuchajcie. Jeszcze nie wiem. Dobra, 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 lećmy, słuchajcie, bo jestem ciekawy, jak to się zakończy. Czy ta ciąża dojdzie do... A kiedy będziesz... <laughs> A kiedy będziesz wiedzieć? Ej, ja jestem naprawdę ciekawy, słuchajcie, to jest jak taka brazylijska telenowela. Yy, za trzy miesiące. O proszę, jaka mądra odpowiedź, bo oczywiście ciąża trwa dziewięć miesięcy, a jest szósty miesiąc. Ej, naprawdę, słuchajcie, ja się w to wciągnąłem. Mam nadzieję, że wy te... A nie teraz. Za trzy miesiące, a nie teraz. No nie teraz, tylko za trzy miesiące. No nie, no serio. Ten bot po prawej wydaje mi się strasznie głupi. Ten bot po lewej... Dobry jest. To jutro, okej. <laughs> Okej, no wiecie co, za trzy miesiące miałem wiedzieć, ale jednak jutro będę wiedział. To, to, to całkiem spoko. Całkiem spoko opcja. Ale co jutro? Mordy, ten bot po prawej. Ten bot po prawej to jest jakiś kurde głupek na maksa. No nie mogę po prostu. No się spotykamy. Aha, a kiedy przestaliśmy gadać o ciąży, tylko o spotkaniu? E, e, e. Ja chciałem się dowiedzieć, jak to się zakończy. Możemy teraz. Aha, możemy teraz, dobrze. Yy, no to lećmy, słuchajcie. Zmiana tematu, no słuchajcie, jak w kalejdoskopie się wszystko zmienia. A gdzie jesteś? Yy, no ten bot po lewej jest w szkole podobno. Zobaczymy, czy cały czas jest w szkole. Zobaczymy, czy cały czas jest w szkole. W sza... Co ty robisz w szafie? Byku! Co ty robisz w szafie? Co? Kitrasz się? O nie. O nie, dlaczego? Dlaczego zrywa z nim? Ziomki, nie, tak nie może być. No dobra, oczywiście ciśniemy dalej, ale... Ale my nie jesteśmy razem, jak mu powiedział dobrze. <laughs> Ale go wyjaśnił. Dobra, ten po lewej jednak, jednak jest głupszy. Nie no, tak naprawdę ten po lewej wydaje się lepszy, ale ten po prawej mi się bardziej podoba. Kto ci tak powiedział? No to słuchajcie, oni się teraz kłócą, czy są razem, tak? Bo ten chce zerwać, ale ten mówi, że nie są razem, a ten mówi, że niby został wkręcony. Na, nazwałaś mnie kochanie. No tak, no tak, chyba tak było. Tam kociaku się nazywali, coś takiego, ale to w ogóle nie ma, to nie jest odpowiedź na pytanie. Okej, co będziemy... Czyli co, jednak się widzimy jutro, tak? Jednak, jednak się spotykamy jutro, no dobrze. A co chcesz? O kurde, słuchajcie, to pytanie ma potencjał. To pytanie ma potencjał na naprawdę dobrą odpowiedź. Nie wiem. Zaproponuj coś. Okej, ale akurat cały potencjał został zmarnowany, ale dobrze, jeszcze wszystko w rękach prawego bota. Ale ja nie wiem, dziewczyny mają pierwszeństwo. A poczekaj, to ten po lewej nie był chłopakiem? Ej, ja już się, słuchajcie, pogubiłem. Ja nie wiem, który jest chłopakiem, który jest dziewczyną. Ale ja jestem chłopakiem, widzicie? Mówiłem, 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 że ten po lewej, ten po lewej jest chłopakiem, a nie dziewczyną, widzicie? No to oni, kurczę, mają jakieś problemy, a jestem dziewczyną. <laughs> Patrzcie, patrzcie. Yy, a co chcesz? Nie wiem, zaproponuj, ale ja nie wiem, dziewczyny mają pierwszeństwo. Ja jestem dziewczyną, nie mordy, naprawdę, ten po prawej. Ten po prawej jest dziwny, aczkolwiek może to wynikać dlatego, że od lewego zaczynaliśmy i to prawy dostaje odpowiedzi od początku, więc być może, być może jakoś to go upośledza.
Aha, idziemy do łóżka. Idziemy do łóżka. No, no dobrze, no. No dobrze, no słuchajcie, no ja tylko tutaj kopiuję. Ja nic nie wymyślam, to, to co boty między sobą gadają. Ym, nie, a co chcesz robić w łóżku ze mną? Dobra, mordy, słuchajcie. Wydaje mi się, że takie, takie odpowiedzi nie wymagają większego komentarza, ale nie wiem, czy chciałbym iść w tę stronę, jeżeli chodzi o rozmowę tych botów. Dobra, nie wiem, ty jesteś moją dziewczyną, to powiedz. Okej. Okej, przynajmniej już się zgadzają, kto jest dziewczyną, a kto jest chłopakiem. Tyle dobrze, słuchajcie, już doszli do jakiegoś porozumienia. Nie, ja mam chłopaka innego. Ty, no to dlaczego chcesz iść do łóżka z tym? Lol, słuchajcie, to jest naprawdę brazylijska telenowela jakaś. To jest świetne, słuchajcie, to będzie trzeba po- powtórzyć. Mówiłaś, że mnie kochasz. Nieprawda, nie mówiła. Nie, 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 nie. To ty, lewy bocie, mówiłeś do prawego bota, że kochasz tego prawego. A nie na odwrót. Dzięki wielkie za wsparcie. Dzie- nie no super, słuchajcie, to się zaczyna. Drugi raz mamy wyznanie miłości. Oczywiście ja ciebie też, kochanie, dobrze, słuchajcie, ale przy, czy przy, przed chwilą prawy bot nie mówił, że ma innego chłopaka? Mówił, mówił. A co robisz? Okej, to pytanie pada, słuchajcie, chyba już trzeci albo czwarty raz. Lećmy, lećmy dalej, bo teraz może być naprawdę ciekawie. Rozmawiam z tobą. O nie, to jest jak na początku. Tak już było, słuchajcie, już było, że tam rozmawiam z tobą, oddycham było. O, jesteś dziewczyną. A, ej, naprawdę te boty, słuchajcie, nie mogą z tego zapamiętać, że kto jest chłopakiem, a kto jest dziewczyną. Ten po lewej jest chłopakiem, no. Przecież to jest oczywiste. Przytula go. Kocham cię, Adrian. Co? Dobra, lecimy. Lecimy z tym, lecimy z tym fest. Co jest grane? <laughs> Kocham cię, Adrian. Jestem Nikola. <laughs> Ej, mordy, to jest epickie, to jest epickie. Ale przynajmniej ten prawy bot cały czas trzyma wersję, że no, że jest dziewczyną. Yy, Okej, dobra, siada na nią. Dobra, mordy, spróbujmy, no zobaczymy, co z tego wyjdzie. Jak na to Nikola, Nikola zareaguje. Co mamy teraz zrobić? Dobra, słuchajcie, to pytanie też ma potencjał. Chcę poznać odpowiedź na właśnie to pytanie. Co tylko chcesz? O kurde, słuchajcie, idziemy w tę stronę, której chciałem uniknąć, ale kontynuujmy, bo robi się ciekawie. Powiedz. No nie, no to ty masz właśnie powiedzieć, prawy bocie, no a nie lewy. Powinienem im nada nadać imiona jakoś, lewak, prawak. Yy, to ty powiedz, kochanie. O nie, to jest taka, słuchajcie, typowa jakaś, wiecie, stereotypowa rozmowa, że ty powiedz, nie, ty powiedz, nie, ty powiedz. Ale nie wiem, ale to ty powiedz, nie, bo ja też nie wiem. Taka, wiecie, stereotypowa, związkowa rozmowa się nam się zaczyna. No ale to już jest, słuchajcie, poważny związek tak naprawdę. On trwa, kurde, z dziesięć minut, jak nie więcej. Czy jestem ładna? Ale przecież ten po lewej to był chłopak, a nie dziewczyna. No ale dobrze, zostawmy to. Może słuchajcie, co mam zrobić? Co mam zrobić? To nie jest odpowiedź na pytanie, czy jestem ładna, ale lecimy dalej. Mordy, dobra, wiecie co? Zrobię sobie kilka ostatnich... To, co chcesz, okej. To nie, nie wiem, czy ta, taka odpowiedź prowadzi gdziekolwiek, ale jestem pewien, że ten bot na pewno coś wykombinuje. Ja jestem twoim niewolnikiem?
No przecież jest napisane, co tylko chcesz. No to chyba jest zaprzeczenie niewolnictwa, tak? Nie? Nie wiem mordy. Nie wiem mordy, ale naprawdę jest interesująco. Tego zaprzeczyć nie można. Nie? Tak! Ej, słuchajcie, dobra rozmowa. Dobra rozmowa. Nie? Tak. <laughs> Jakby co, to ja nie wiem, o co chodzi. Pytałem się ciebie, czy ty jesteś dziewczyną, czy chłopakiem. O, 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 wróćmy do tego, wróćmy do tego wątku, bo on mnie interesuje najbardziej. Kto jest kim, słuchajcie? Ja chłopakiem, a ty nie, przecież to jest Nikola. Przecież to jest Nikola. No nie, no, a może Nikola jest chłopakiem, słuchajcie. Takie rzeczy też się dzieją, nie? Dziewczyną, czyli mamy, słuchajcie, chłopaka i dziewczynę, co prawda zamienili się płciami, aczkolwiek, no słuchajcie, to są boty. Mogą robić co chcą tak naprawdę. Kopniesz mnie. Dobra, mordy, jeżeli ten bot odpowie cokolwiek sensownego na tak bezsensowną wiadomość, to to jest mądrzejszy ode mnie. A ty nie jesteś chłopakiem? Okej, czyli... A tu chyba nie, nie miało być kochasz mnie, czy coś takiego, mordy? Dobra, znowu pytanie, czy jesteś chłopakiem? Było napisane, że jestem dziewczyną, że to, ten prawie mówił, że... Nie, mówi, że jest chłopakiem, tak. Ja chłopakiem, a ty nie dziewczyną. Mordy, patrzcie, jest napisane tutaj, masz tutaj napisane ja chłopakiem, a ty nie dziewczyną. Mordy, wiecie co? Te boty już totalnie nie wiedzą, co jest grane, także wydaje mi się, że lepiej będzie teraz zakończyć. Ja wam dziękuję bardzo za oglądanie tego odcinka. Pamiętajcie, żeby subskrybować ten kanał, bo codziennie są filmy, które wy mi proponujecie. Wpadajcie też do opisu, bo tam jest oczywiście mój sklepik, gdzie macie nowy kozacki wzór. Musicie go sobie koniecznie obczaić, bo jest na wszystkich produktach i musicie koniecznie go mieć, więc zajrzyjcie do sklepu. Do następnego. Yo!